Witajcie, przyszli uczniowie. Ja nazywam się Jakub Szulc z drugiej A i dzisiaj będę waszym przewodnikiem po pierwszym liceum ogólnokształcącym. Jak widzicie, w tym roku dni otwarte są trochę w innej formie przez całą sytuację z pandemią koronawirusa. Ja będę was oprowadzać po prawie wszystkich klasach, tych najważniejszych, i opowiem wam o profilach i o tym, co się cudownego dzieje w tej szkole. <clears throat> Poczekajcie chwilę. Ktoś, ktoś do mnie dzwoni. Ach, tutaj, czekajcie. Halo? Szymon? Taśma? Jesteś tam? O, jesteś. Cudownie. Teraz twoja kolej.
Cześć Kuba. Ja bym chciał, abyśmy przez moment skupili się na historii szkoły, o której dziś rozmawiamy, a sięga ona końca średniowiecza, kiedy to przy Kościele Świętych Piotra i Pawła w Gdańsku ustanowiono łacińską szkołę, która w okresie reformacji stała się jedyną kalwińską placówką oświatową, gdzie szczególnie popierano humanistyczną reformę nauczania. A dzięki przemianom epoki oświecenia i nastawieniu nauczania w szkole Piotrowej na przyrodoznawstwo od połowy dziewiętnastego wieku ukończenie szkoły uprawniało do pobierania nauk na wyższych uczelniach technicznych. Po latach rozbudowy systemu w roku tysiąc dziewięćset czwartym dziewięcioletnie Wyższe Gimnazjum Realne rozpoczęło pracę w neogotyckim gmachu szkoły, w którym od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku działalność podjęła jedna z pierwszych powojennych szkół w Gdańsku, od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku nosząca imię Mikołaja Kopernika. W okresie Polski Ludowej, dzięki szczególnemu sąsiedztwu Stoczni Gdańskiej imienia Lenina, w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych część uczniów Gdańskiej Jedynki zaangażowała się w działalność opozycyjną, co mogło zapoczątkować wzmożoną aktywność społeczności uczniowskiej naszej szkoły wszechobecną do dzisiaj.
To jak już to mamy za sobą, zapraszam was do środka. Zacznijmy, moi drodzy, od sali numer dziewięć, profilu humanistycznego. Zapraszam. Tutaj rozgrywa się duża część życia szkoły. W tej sali mamy historię, której w profilu humanistycznym mamy dużo. siedem godzin polskiego w drugiej klasie, francuskich. Także w tej sali rozgrywają się debaty, klub debat, kółka wosowskie oraz prawnicze. Jest tego naprawdę mnóstwo. Ale ta sala jest piękna. Chodźcie.
Teraz pójdziemy do dwójki. Tutaj także rozgrywają się debaty oraz w tej sali były głównie prowadzone i planowane mistrzostwa pomorskie debat oksfordzkich retoryka organizowane przez uczniów naszej szkoły. Zapraszam do środka. W tej sali odbywają się także symulacje wyborów, które przeprowadziliśmy już kilka razy oraz także symulacje rozpraw organizowane przez nasze kółko prawnicze. Dobra. Zobaczcie, teraz robione tutaj są roboty w szkole. Dobrze, to przejdźmy może do bufetu. Główne miejsce społeczne, szczególnie na przerwach. Oferujemy po prostu najsmaczniejsze zapiekanki. Teraz jest niestety zamknięty, bo mamy koronawirusa, ale jak przyjdziecie tu za rok, na pewno przywitają was z otwartymi ramionami. To jest jedna z głównych sal od polskiego. U nas polski jest na bardzo wysokim poziomie, szczególnie w klasie humanistycznej, w której jestem. I mogę wam powiedzieć, że lekcje są naprawdę świetne oraz można wyciągnąć z nich bardzo dużo wiedzy. Zapraszam teraz do sali filmowej. Jesteśmy teraz w sali filmowej, w jednej z moich ulubionych sal. Tutaj na polskim oglądamy bardzo dużo filmów oraz tutaj odbywa się D K F, a jest jedną z ulubionych moich sal dlatego, że siedzenia tutaj są naprawdę wygodne. W klasie humanistycznej także rozwijamy swoje pasje, na przykład filmowe, jak kolega za kamerą, z którym nakręciliśmy już sporo filmów. Może niektórzy z was kojarzą Złodzieja na przykład. Teraz odwiedzimy klasę matematyczno-fizyczną. Klasa matfizu akademickiego, który uczęszcza na przykład na wszystkie mecze matematyczne, które są naprawdę bardzo trudne. Oni tutaj mają dziesięć godzin matematyki. Spójrzcie na przykład, jakie zegary mają tutaj. Zegary na przykład, że dwunasta przedstawiona jest jako dwadzieścia cztery drugie. I spójrzcie na ten piękny cytat. Włącz myślenie. Tutaj jest biblioteka, ale niestety nie możemy do niej wejść. Tutaj możemy wypożyczyć wszystkie książki oraz w bibliotece jest także pokój cichej nauki, gdzie każdy spragniony wiedzy może usiąść i po cichu się pouczyć. Teraz idziemy do auli, największej i najbardziej prestiżowej sali w tej szkole.
Tutaj odbywają się wszystkie wydarzenia w naszej szkole, na przykład jam session oraz spektakle. Odbywają się także uczniowskie inicjatywy. I spójrzcie na ten piękny obraz. Ten obraz odkryto dopiero podczas remontu tej sali. Wcześniej nikt nie wiedział, że on w ogóle istnieje. Teraz odwiedzimy profil matematyczno-geograficzny. Sala MatGeo. To profil, który umożliwia dwie ścieżki. Ścieżkę prawniczą oraz ścieżkę informatyczną. W drugiej klasie można wybrać, czy wolicie mieć W O S, czy wolicie mieć informatykę. Mamy także piękną kolekcję skał, od osadowych po magmowe, a także pełno map. Mapy całego świata, Polski, Afryki, Azji, Chin. Sala biologiczna. Spójrzcie, mamy zamarynowaną żabę. Mamy także pełno mikroskopów. Bardzo ciekawie w nich wyglądają rzeczy. Nasze lekcje biologii, szczególnie na profilu biologiczno-chemicznym, bardzo dobrze przygotowują do studiów, na przykład na Gumedzie. Dużo uczniów już starszych, już absolwentów dostało się na przykład tam. Oto jest sala chemiczna. Tutaj odbywają się wszystkie niebezpieczne oraz bezpieczne eksperymenty. Często klasa biologiczno-chemiczna wychodzi właśnie na Uniwersytet Gdański, na Wydział Chemii, żeby oglądać różne eksperymenty oraz słuchać wypowiedzi profesorów od chemii oraz biologii. Do tej szkoły uczęszczały także bardzo ważne osobistości, takie jak Donald Tusk, Andrzej Skiba oraz świętej pamięci Paweł Adamowicz. Teraz przejdźmy do legendarnego klubu entuzjastów fantastyki i R P G, w skrócie Kefir. Tutaj można grać i rozmawiać o fantastyce, o R P G. Spójrzcie na, na ilości plakatów, o tym wszystkim, co was interesuje, aż po Hobbit, do, gwie-, do Gwiezdnych Wojen, także wszystkiego rodzaju mangi, anime oraz kreskówki, także gry komputerowe, tak jak Apex Legends oraz Overwatch. Po prostu wszystkiego, czego dusza zapragnie. I spójrzcie, jaki tutaj jest porządek. Ta szkoła ma wiele nieodkrytych zakamarków, a ta sala jest jedną z nich. Zaraz przekonamy się, co jest w środku.
To jest sala P R L u. Tutaj mamy wszystko. Karabiny z tego okresu. Różnego rodzaju plakaty, nawet wypchane zwierzęta. To jest po prostu cudowne. Jakieś ptaki, borsuki i także maszyny do pisania. Stare. To jest sala artystyczna. Uff. Tutaj nasi uczniowie spełniają swoje talenty do malowania bądź rysowania. Tutaj pełno pięknych obrazów, portretów. Teraz jesteśmy w szatni, w podziemiach naszej pięknej szkoły. Mamy radiowęzeł, który teraz niestety jest zamknięty. Z niego puszczają bardzo dobrą muzykę. Na całą szkołę, która gra zawsze na długiej przerwie. Wchodzimy do RoboIlo, legendarnej sali. Tutaj projektowane są wszystkie roboty, które potem wyjeżdżają na przykład do Chin i zdobywają puchary, takie jak tutaj. Jeżeli ktoś z was bardzo lubi takie rzeczy, to nasza szkoła jest dla was. Nasza szkoła jest także bardzo sportową szkołą. Mamy wiele osiągnięć w sporcie. Spójrzcie na te puchary tutaj. Jest ich jeszcze więcej. Mamy także tą piękną i nowoczesną salę. Boisko do piłki nożnej, boisko do koszykówki, również i bieżnie oraz siłownię. Tutaj wszyscy ćwiczą, żeby pobijać własne rekordy oraz my jako szkoła często organizujemy liceliady, turnieje sportowe liceów z Pomorza. Moi drodzy, to już koniec podróży po tym jakże wspaniałym budynku. Nagrywając to wszystko, uświadomiłem sobie, że tęsknię za tą szkołą, tęsknię za znajomymi, tęsknię za tymi wszystkimi przygodami, które tutaj przeżyłem, nawet za lekcjami, za nauczycielami. Teraz na świecie jest bardzo słabo. Można powiedzieć, że świat się zatrzymał. Jednak Nie martwcie się, zawsze będzie lepiej. Świat nie z takich kryzysów się wygrzebał. Damy radę, zwyciężymy. Dziękuję wszystkim, którzy walczą. Dziękuję wszystkim lekarzom, pielęgniarkom, ratownikom, wszystkim wolontariuszom oraz pomocnikom, ponieważ to oni są najbardziej narażeni, są na pierwszej linii frontu. Nie poddawajcie się. Jesteśmy silni, jesteśmy razem, wszyscy zjednoczeni. A gdy ten kryzys się skończy, zapraszamy do naszej szkoły. Ugościmy Was bardzo ciepło.